Cześć! W dzisiejszym odcinku trochę inaczej, bo bez mięsa, ale równie smacznie, szybko, przepysznie, idealnie i zdrowo. Przygotuję przepyszne wiosenne spring rollsy z awokado, limonką, orzeźwiającą miętą i innymi warzywami. Sprawdźcie to, zapraszam. Zaczynam od farszu. Skroję sobie wszystkie składniki, począwszy od ogórka. Bez środka, bez nasion. Siekam w drobne paseczki i wrzucam sobie wszystko razem. Marchew tnę w paski do miski z ogórkiem. Przechodzę do papryki. Krajam przednią i tylnią część. Kroję w ten sposób. I tutaj również cienkie paski. I mamy całą paprykę już skrojoną. Pora na makaron ryżowy, który był wcześniej ugotowany około 5 minut w ciepłej wodzie. Siekam go sobie drobno. Następne są grzyby. I teraz nasza orzeźwiająca mięta, która pachnie przepięknie, i ją siekam drobno. Dodaję do farszu. W ten oto sposób doszliśmy do punktu, gdzie farsz trzeba doprawić. Doprawiam sosem sojowym około 2 łyżek stołowych. Do tego dodam limonkę. Całość limonki skrapiam do mojego farszu. Zostało jeszcze doprawić cukrem. 2 szczypty. Pięknie wygląda, widzicie? Piękne kolory. Możecie sobie wyobrazić, jak to będzie smakować. A nawet nie możecie wyobrazić, tylko możecie zrobić to razem ze mną. Ja zabieram się za awokado. Awokado kroję wzdłuż. Wybierajcie te dojrzałe bardziej awokado, nie te twarde, zielone. Pyk. Jest otwarte. Teraz tak. Wbijamy nóż w pestkę. Nie ma pestki. I łyżką teraz wydrążam tą jadalną część bez skóry. Pięknie. O. I awokado kroję w podłużne paski. Po skrojeniu awokado Zabieram się za papier ryżowy i namaczam w ciepłej wodzie. Około 3 do 5 sekund, nie można przesadzić, żeby nie rozmiękł. Ale to czujemy, kiedy elastyczność zwiększa się, kiedy możemy go zgiąć w każdą stronę. I w ten oto sposób kładę około 2 łyżek stołowych mojego przepysznego farszu. I do tego dodaję 2-3 plastry mojego awokado i tak od dołu zaczynając zwijam, potem boki i do góry. Widzicie, piękne kolory, miękkie na zewnątrz, w środku chrupiące, przepyszne. Do swoich spring rollsów, do spring rollsów możecie przygotować różne sosy. Ja przygotowałem jeden na bazie sosu rybnego, cukru oraz skrojonej dymki. Smacznego!